Bawiłam się dzisiaj trochę rębakiem. E, zrobiłam dużo zrębki, głównie z badyli, z malin. Ale popatrzcie, ile obleciało liści. Ja tutaj to troszeczkę poobczepywałam i będę miała bardzo dużo e, takich liści, które są już troszeczkę przerobione. Wszystko to sobie za chwileczkę e, wpakuję na taczki i przerzucę tutaj. Słuchajcie, będę robiła taką pryzmę kompostową. Powyrywałam już pomidory, wyjęłam tyczki. O, tu jeszcze taki bałagan. E, wyrywam tutaj też jakieś, popatrzcie, e, krzaki aksamitek. Troszeczkę tutaj mam takich odpadów z kompostu, takich, które do kompostownika wyrzucam w domu. No i to wszystko sobie za chwilę przykryję taką grubą warstwą liści, zobaczycie. Tutaj mam te wcześniejsze pryzmy, które robiłam, tak? Pryzma, która się przerabia, przykryta takim ściętym miskantem. Tam z tyłu jest cała góra kompostu już przerobionego. No i będę to wszystko jeszcze ładować tutaj, prawda? Obrywać te rośliny z siatek i to wszystko wyląduje tutaj na tej pryzmie i innych, ale przykryję to oczywiście zaraz grubą warstwą liści. Nie wszystko będę przyrzucała, bo popatrzcie, u mnie w ogrodzie jest cała masa samosiejek, tutaj jest mnóstwo roszponki. No tą już jakoś przeżyję, prawda? Eee, <laughs> że ją przywalę, ale popatrzcie, nawet na przejściach, na ścieżkach cała masa roszponki. Rukole jedną tutaj wyrwałam, <laughs> będę miała do jedzenia. A tutaj w tym miejscu, gdzie zawsze robię też pryzmy, popatrzcie, tu już mam tyle samosiejek sałaty, która najprawdopodobniej mi tutaj spokojnie przezimuje. To są takie sałatki, przepraszam za brudne ręce, ale <laughs> praca w ogrodzie dzisiaj cały dzień, więc popatrzcie, jakie fajne. One powinny sobie tutaj fajnie przezimować. Wsadziłam tutaj też tak na szybko sadzonki truskawek, które dostałam od kolegi. Fajnie się przyjęły, no ale będę musiała to wszystko oczywiście porozsadzać w wolnym czasie. Tam mam też sporo cebuli, niech sobie siedzi. No także na razie tu pryzmy nie robię, zobaczymy. Chyba będę robiła tylko w tamtym miejscu w tym roku, bo tam w zeszłym roku z kolei nie robiłam i tak sobie zmieniam. Raz w jednym, raz w drugim miejscu i ta ziemia jest, prawda, fajnie nawieziona każdego roku albo przynajmniej co drugi. Pokażę, jak będę ładować liście, a potem je przenosić na grządki, przysypywać to wszystko. Naprawdę ziemia bardzo na tym skorzysta, to wszystko się fajnie przerobi. Może przerzucę w zimie, a może nie i też będzie super podłoże dla późniejszych roślin i nasadzeń. Zaraz Wam pokażę, <laughs> co z tym wszystkim zrobię. Ja wiem, że już wyglądam jak siedem nieszczęść, już jestem brudna, nawet się oblałam. <laughs> Także, no cóż, życie to jest mój survival ogrodowy. <laughs> Także cóż, widły w rękę. A propos, pytaliście o widły. To te są fajne z Celfastu. Pokażę Wam jedną rzecz. One tu mają takie, takie, o, takie wygięcie i sobie można fajnie nóżką wtedy, prawda, stanąć i docisnąć do ziemi. Nie są zbyt y, ciężkie, ale też nie są takie najlżejsze. Mam jeszcze Fiskarsa takiego naprawdę super y, leciutkiego, Solid y, on się nazywa. Jak będę miała chwilę, to Wam pokażę. Tamten jest dużo lżejszy, taki kobiecy. A to są, myślę, fajne widły uniwersalne dla wszystkich do kopania, bo naprawdę są takie super solidne. Tamte nie są tak aż mocne, wytrzymałe. Ja potrafię powyginać im trochę ząbki, jak się zaprę, <laughs> bo próbuję coś wykopać. A te nie ma szans. <laughs> Nic ich nie ruszy. No przynajmniej pod moim ciężarem. Tu wiadomo, do ładowania to można sobie wziąć jakiekolwiek, nawet nie te do kopania, tylko takie zwykłe widły, prawda? Ja biorę to, co mam pod ręką, bo nie chce mi się iść po te drugie, bo mam je dość daleko stąd. Także ładuję tym, co mam. Tego dużo nie ma. Będzie może kilka taczek. Także raz, dwa i, i zrobię. Tu jeszcze są jakieś drobne gałązki, które mogłam wrzucić do rębaka, ale nie udało mi się tego przebrać. To się wszystko fajnie przerobi. Już wstępnie troszeczkę się nawet przerobiło. Już widać tutaj grzybków trochę się pojawiło na tych liściach. Także szybciutko się rozłoży. Trochę na taczki, a resztę będę sobie pewnie szybciutko tam od razu przesypywać. Hop. I siup. Wiecie, ostatnio mi koleżanka powiedziała, że są trzy rzeczy, na które można patrzeć bez końca.
Jak leje się woda, jak pali się ogień, jak ktoś zapiernicza. Że to nie wygląda teraz dobrze, ale będzie. Chociaż w sumie tu nie do końca o wygląd chodzi, tylko o to, żeby mieć fajną ziemię, e, potem dobry plon, prawda? Troszkę podniosę, bo nie wiem, czy widać wszystko. To sobie porozrzucam. Tu mam jeszcze pietruchę. Nie wiem, czy ją okryję troszeczkę, czy tak zostawię, ale nie chcę się jej pozbywać. Ona nawet gdyby te liście przemarzły, to wierzchnie, to i tak sobie odbije od wiosny, a jest po prostu piękna. Także na razie niech sobie rośnie. Mam trochę naci. O, to przykryjemy. O, tu jakieś aksamitki jeszcze. Hop. No i co? Jak ściółka w lesie. Jak będzie jeszcze brzydko, to zawsze można dowalić zrębki. Będzie jeszcze ładniej. Mi się podobają takie naturalne barwy. Jakoś nie przepadam za tymi włókninami czarnymi i tak dalej. No nie wygląda to naturalnie i no mi się nie podoba. Każdy oczywiście sobie robi tak, jak lubi, jak jest mu wygodniej, bo też musimy, prawda, liczyć siły na zamiary, ale ja wolę, jak jest tak bardziej naturalnie. No i wiadomo, że agrowłókniną czy tkaniną jak przykryjemy, to ona nam nic nie da dla ogrodu. A te ściółki wszystkie nam tą ziemię przecież cały czas wzbogacają. To jest darmowy nawóz, pożywka dla grzybów, które są potrzebne w ogrodzie i schronienie dla wielu zwierząt. Na przykład, słuchajcie, w tych pryzmach kompostowych, które ja robię, mam mnóstwo jaszczurek. Na początku ich tutaj było niewiele, a w tej chwili jaszczurek zwinek jest mnóstwo. Ja w ziemi po pryzmach kompostowych nie mam w ogóle ślimaków i na tych pryzmach. Tutaj jak zrobię pryzmę w tej chwili, to uwierzcie mi, tu nie będzie ani jednego ślimaka. Przynajmniej na początku, może jakiś potem przydrepta, ale nie będzie, bo, bo tu siedzą jaszczurki i one to wszystko zżerają. Także wiecie, wykorzystuję je.
O, to trochę przydeptamy. Jakieś pomidory. Tam jeszcze mam obok fasolę do zebrania, więc do końca tego nie zgniatam wszystkiego, ale o, idę po resztę. Po więcej tych liści. Wiecie, kolczochy już zebrałam, większość fasoli, więc teraz sobie jeszcze obrywam tutaj te wszystkie, prawda, badyle, siatki. One jak sobie obeschną, to by trochę lepiej schodziły, ale, ale już chcę mieć trochę porządku, więc je obrywam. Ja to wszystko, prawda, pozbieram i też rzucę na te moje pryzmy pod spód na dno. Według mnie to idzie raz, dwa. A tak a propos, to nie musi być szybko. Przecież jak ktoś lubi pracować w ogrodzie i lubi te wszystkie rzeczy robić, no to wiecie, szczęśliwi czasu nie liczą. Dla mnie to nie jest problem, bo ja to po prostu lubię. Sprawia mi to przyjemność i, i nie marudzę, prawda, że to jest jakiś problem, prawda, że to dużo zajmuje, że jest trudno to e, rozplątać. No nie, to jest fajne wszystko. Mam tu zabawę, nie? Taka odskocznia. Ja tylko liczę godziny tak naprawdę w pracy, takiej mojej zawodowej. Bo jak już jestem zmęczona, mam już dość, to mam ochotę nic tylko iść tutaj i się oderwać od tej, od tej codzienności i rzeczywistości i spędzić czas właśnie z naturą. Troszeczkę się pomęczyć, poruszać, pooddychać świeżym powietrzem. Nieraz sobie tu siedzę, prawda? Robię coś tak po cichutku i słyszę, jak myszy obok <laughs> pałaszują moje plony, albo jak biegają jaszczurki. No to też jest, no to też jest miłe, co mam powiedzieć. Taki kontakt z naturą, prawda? <laughs> Ja to lubię. A propos kolczocha, bo go w tej chwili wyrwałam z ziemi, z korzeniami. Popatrzcie, jak ta sadzonka wygląda tu na dole e, przy korzeniu od ziemi. Wypuszcza całe mnóstwo takich odrostów. Moglibyśmy sobie taką roślinkę poprzycinać tutaj, prawda, wszystkie te pędy, wsadzić do doniczki i przezimować w jakimś chłodnym, jasnym e, miejscu i potem posadzić to e, od nowego roku. Na pewno wyrosłaby bardzo bujna roślina, nawet myślę, że solidniejsza niż taka sadzona z całego owocu na przyszły rok. Także jak ktoś ma ochotę, nawet popatrzcie, można to podzielić, bo tu są, jest taki korzeń, można sobie uciąć tu w tym miejscu i zrobić jedną, dwie, ze trzy sadzonki. Ale ja mam owoce, nie będę się bawić w przechowywanie roślin, bo po prostu nie ma miejsca w domu i wolę sobie wszystko posadzić, posiać od nowa. Żadnych papryk nie przechowuję i tak dalej. Chyba się zaplątałam.
No. I tak. Nawet patrzcie. Jeszcze co się tu schowało. Ale mam czyste ręce. Rękawiczki <laughs> mi zafarbowały. Taki wypierdek. Ale jest. Jeszcze fasoli tam sporo wisi, to chyba sobie ją poobieram. No. Coś tam jeszcze znajdę. Jeszcze taką bombę znalazłam. Coś go tu... <laughs> Ale jest. Trochę sobie jeszcze tu zrywam. Ale patrzcie. Nie wiem, czy widać do góry, jaki wielki ten miskant. Całym poruszam. I na pryzmę. Fru. No i przykryłam sobie tą moją pryzmę. Została mi ostatnia yy, taczka tych liści. Także mogę jeszcze resztkę tego, co tu wcześniej rzucałam, przykryć, żeby nie było widać jakieś skorupki z jajek, obierki z fasoli i tak dalej. Taka sobie będzie warstwa liści na wierzchu, jak w lesie. To mam wrażenie, że nigdy nie straszy. Jeszcze mi zostały do rozładowania tam takie dwie e, wielkie sterty zrębek. E, zrębki najbardziej lubię tak naprawdę rozścielać na, e, na przejścia, na wszystkie ścieżki, bo one jak sobie na tych ścieżkach poleżą, e, to się bardzo fajnie przerabiają przez zimę i potem można je podkradać i rzucać na grządki po sezonie jako ściółkę między rośliny, prawda? Także może jeszcze nie jest to super przekompostowane, ale już jako taka ściółka, prawda, do roślin, które sobie posadzimy, według mnie jest genialne. Właśnie po sezonie, jak sobie poleży na tych przejściach, tak? Podeptamy, popada deszczyk, Grzyby zrobią swoje i mamy fajną ściółkę, taką bezpieczną do, do ściółkowania później różnych roślin, nasadzeń. Pokażę, popatrzcie, przyłożyłam sobie to taką warstwą właśnie tych liści i tak dalej, jakichś drobnych patyczków. Tu już zaczęłam na ścieżce troszeczkę zrębki rzucać, ale malutko na razie, bo cała, cała moja praca dzisiejsza jest tutaj. Tu jest taka mała kupa, a tu nieco większa przy rębaku. Trochę będzie. Myślę, że na ścieżki w moim ogródku wystarczy. Jeszcze będę usuwała trochę roślin, przycinała jakieś gałęzie, prawda? To sobie i dorobię. A na razie mam tyle i jestem cała szczęśliwa. <laughs> Zaraz to spróbuję rozwieść, żebyśmy się tutaj nie zabijali, prawda, na środku trawnika. Ale udało mi się uprzątnąć trochę. Trawę przygasiło, przydusiło. Będzie musiała sobie odrosnąć. No ale ja trawy nie jem, więc się nią bardzo nie przejmuję. <laughs> Wam na szybko coś pokażę, bo mi bateria już pada. Tutaj mam zrębki, te dzisiejsze. I zobaczcie, tu mam taką ścieżkę przy tych kolczochach. Nie wiem, jeżeli kojarzycie, ja tutaj y, układałam na ścieżce y, takie badyle, które wyrywałam gdzieś tam, prawda? Zobaczcie. Y, wyrywałam obok na, y, na grządce i było też dużo ściółki takiej, takiej ze zrębki, głównie stoi. I teraz popatrzcie, ja sobie to tutaj na bok zbieram, tak jak Wam mówiłam, tą ściółkę na bok. O, wzięłam sobie, przerzuciłam grabkami, zgrabiłam. A teraz wezmę sobie tej zrębki, no to tak pokażę, wiadomo, na szybko, i będę rzucała tutaj przejściem, czyli ścieżka y, będzie ze, zręb, ze zrębkami, tak, a na bok odgarniam wszystko to, co tutaj było y, na ścieżce. Czyli mam taki gotowy kompost, który mogę sobie użyć w przyszłym roku. I w zasadzie nie potrzebowałam na to dodatkowego miejsca, żadnego kompostownika, żadnej pryzmy robić, tylko wykorzystałam ścieżkę, która była wolna. Bo tutaj latem nie ma miejsca, naprawdę. Są tylko nieliczne ścieżki wąskie i tą wykorzystałam właśnie.